Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj znowu zabieram Was do lasu na recenzję kolejnej książki Dorośli. Nie mam tej książki przy sobie, bo czytałam ją na e-booku, ale specjalnie jakby chciałam Was zabrać do lasu, ponieważ akcja tej książki toczy się właśnie w lecie, kiedy niby odpoczywamy, kiedy się mamy relaksować. Tutaj Norwegia. Rodzina spotyka się na wspólnych wakacjach, na odpoczynku, ale czy jest to prawdziwy odpoczynek? Właśnie w tym momencie wychodzą te wszystkie niuanse spędzania rodzinnych wakacji, ale szczegóły już za chwilę. O czym są dorośli? Dorośli Marie Aubert to opowiadają, główną bohaterką w zasadzie można powiedzieć, że jest Iga i to ona jest taką główną narratorką. Iga bardzo gdzieś tam sfrustrowana, bardzo głęboko trzyma w sobie wszelkiego rodzaju żale w stosunku do rodziny, do bliskich, ale udaje, tak? Udaje przed rodziną, no bo oczywiście to mają być wspólne, świetne wakacje. Tak samo udaje jej siostra. Tak samo udaje matka. Matka świętuje swoje urodziny. I oczywiście wszyscy starają się, żeby te urodziny były cudowne, ale czy naprawdę takie są? Czy gdzieś tam wszyscy rzeczywiście życzą tego najlepszego? Czy rzeczywiście wszyscy się cieszą z tych wspólnie spędzonych chwil? Czy każdy jest wobec drugiego życzliwy? Jak wyglądają relacje rodzinne w tej rodzinie, ale również w naszych rodzinach? Myślę, że w każdej rodzinie są jakieś, może niekoniecznie problemy, ale takie tematy, których się nie porusza albo które się omija, tak? O których raczej się nie wspomina. Nie wyciąga się ich, ponieważ od razu wiadomo, że będzie jakiś konflikt. I przez to, że boimy się rozmawiać o tych tematach, to nigdy nie będzie szczerości w naszej rodzinie, czyli będzie tylko ta wierzchnia warstwa. Oczywiście jest spotkanie rodzinne i można powiedzieć, że rozmawiamy cały czas o pogodzie, tak? Że było fajnie, I tutaj nie będę Wam zdradzać, ale właśnie idealnie podkreśla to zakończenie tej powieści. I że takie właśnie relacje staramy się utrzymywać w naszych najbliższych rodzinach. Ale rodzina to jest jednak to nasze najbliższe otoczenie i to rodzina powinna stanowić dla nas wsparcie. Dlaczego też rodzina jest dla nas często głównym takim centrum bólu, centrum generowania, można powiedzieć, problemów psychicznych w przyszłości, tak? Problemów wchodzenia w inne relacje właśnie z ludźmi, w realizacji naszych celów, definiowania w ogóle tych celów, tak? Czego w zasadzie chcemy, znalezienia swojego miejsca. Ale to, co mnie najbardziej uderzyło i to, co powiem Wam, jak rozmawiam gdzieś tam ostatnio z, no może nie osobiście, bo się nie daje, ale wirtualnie z ludźmi, to głównie wszyscy cierpią w rodzinach na brak akceptacji. Akceptacji siebie takim, jakim jest. I tutaj też trochę tak mamy w tej książce, czyli jest rywalizacja, ale chyba głównie ten brak akceptacji, gdzie jest on postrzegany jako chęć manipulacji, albo że ktoś jest za bardzo egoistyczny, bo chce, żeby go, nie wiem, akceptować. No do Waszej oceny. Bardzo ciekawa pozycja, bardzo dająca dużo refleksji. Napisana bardzo prostym językiem, ale zmuszająca bardzo do myślenia. Nie jest to natomiast lektura łatwa. Jeśli się do niej podejdzie, żeby tylko przeczytać, to powiem Wam, będzie nudna ta lektura. Natomiast jeśli się do niej podejdzie, że chce się to przeanalizować i podejść głębiej i, tak jak mówię, przeanalizować pod kątem psychologicznym, jak to wygląda ogólnie w rodzinach. Jeśli ktoś się z Was interesuje psychologią, to naprawdę gorąco, gorąco polecam. Jeśli natomiast ktoś chce przeczytać lekką powieść, to to nie będzie powieść dla niego. Ale dla tych, którzy lubią powieści z wątkami psychologicznymi, którzy lubią gdzieś tam szukać książek do refleksji, no to polecam i myślę, że nie będziecie zawiedzeni. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.